No szczelba, szczelba, kurwa.
Tak. Dobra jest, nie?
Aha.
<clears throat> Za dużo też nie musisz tak celować, kurwa.
Ja, bo ma rozrzut pierdolony.
Mają rozrzut, skurwysyny.
Tylko jeszcze by mi się przydały, kurwa, te apteczki jebane. Trzeba poszukać. Kurwa, tych kamizelek to od zajebania tu.
Dzisiaj chyba kuca pogonię, kurwa, coś czuję.
<laughs>
Ja pierdolę.
<laughs>
Kurwa.
No to...
Coś mnie tak, kurwa, noga drętwieje. <laughs>
Ja tam wczoraj swoją zahaczyłem, kurwa, jakoś przypadkiem w łóżku, kurwa.
To.
No ja wiem, że to nie to samo, kurwa, ja też tam czasem wolę, kurwa, w samotności konia zwalić i się człowiek lepiej czuje.
Nie ma tu. Pewnie, se spluniesz i wszystko. <laughs>
Nie, ja akurat mam, kurwa, te... Jak to się...
Nie, dzisiaj, bo jutro co? Jutro będziemy pewnie pić, tu będzie lufa, to...
Ja mam te diureksy, żele, kurwa, na chacie. Moja kloda robi to, lubi truskawkowo poczuć to.
<laughs> Ja sam robię, kurwa, w słoikach.
O kurwa!
O!
To ty?
Nie.
Gdzieś tu grzechu po prawej stronie jakby, kurwa.
Kurwa.
Ale gdzieś we mnie przyjebał jebaniutki.
To mi jedną se grzechu przeładuj broń.
O, faktycznie, ty biegniesz bez przeładowania. Ja pierdolę. To bym się zdziwił, jakbym zaczął strzelać.
Zobacz.
Gdzie ta kurwa jebana?
To to jest. Kurwa, to tarcza. No strzelał i kurwa co? I uciekł.
No bierz te kurwa prochy.
Łapie, coś ty narobił. No on uciekł. Spierdolił.
Kurwa, 75, kurwa, to ich.
O, idzie, idzie, idzie. Przy płocie.
Co, biegniesz na niego? Na chatę wszedł?
Nie wiem, gdzie teraz były? Uważaj na prawo, na prawo, na prawo. Jak to jest, jak fortyfikacje są. W jaskrawej kurtce był. O, idzie przy płocie.
Dostał menelozaur jebany.
Chyba jeszcze ktoś tu, kurwa. Kurwa, ale... Nie wiem, tak jak trzeba przeskoczył. A, był.
Jeszcze ktoś strzela z lasu.
Grzechu, dawaj tu do góry, dawaj tu do góry, kurwa, Grzechu.
O, jeszcze ktoś tam z lasu strzela. Tamten, co przed chwilą zabiłeś gościa.
A.
Chris.
Gdzieś z drogi.
O, tam widzisz?
O,
Lewa strona, lewa strona.
Widzę, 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 za drzewem.
Ale nie tu, lewa strona też.
Kurwa jebana! Spierdolił cfel!
A weź lewą stroną się odwróć. Jeszcze, znaczy w prawą, jeszcze na drogę. Bo tu mi się wydaje, że jeden leżał, kurwa, ale...
Ale spierdolił tamten frajeroza. Ja pierdolę. Już był na wykończeniu, pedofil.
O, tam biegnie drogą, widzisz?
Jest tam, kurwa, koło palmy, Grzechu.
Jestem. O!
Jest tam, stoi Chris koło drzewa.
Wiem, widzę, widzę.
Na budynku.
Dostał, kurwa, śmieć. Zginiesz, frajerze.
Kurwa, jak nie był sam, go podnieśli.
O kurwa mać! No. Pięciu, kurwa.
A, podnieśli, bo ja bym już zabity, ale nie jest zabity.
Są chyba tam we dwoje, kurwa, bo przecież tamtego tam cało wykańczałem. I uciekł pierdolony. O kurwa, Grzechu za nami. Za nami, za nami, za nami, na kurwa daszku.
Dostał śmieć. No.
Ale kurwa, strzela, nie? I kurwa zaczął, zamiast się schować, to zaczął spierdalić drogą, kurwa. Debil.
Kurwa, uleczył go tam. O nie, jest, zabity. Patrz.
Dodało ci zabitego?
No.
Tak, no teraz.
Kurwa, jest. Wyczołgał się gdzieś.
Dobra, to miejscówka jest fajna, tylko już musimy iść do tej, kurwa. Do strefy.
O ja pierdolę.
Strefę. A gdzie macie strefę, kurwa? Jak to wygląda u was? O, jana.
Kurwa, taka miejscówka tu zajebista jest. Trzeba idę obczaić zwłoki, kurwa.
No, śmierdzą pewnie.
Może ma jakieś, kurwa, napoje, kurwa, energetyczne. Kurwa, biedna suka. Nic nie ma. Kurwa, przecież on tu nic nie miał, ty.
Dlaczego go powaliłeś?
Lunetę razy 3. Jeszcze tam koło, kurwa, palmy gdzieś. A ty, kurwa, ja nie w tą stronę biegnę, ty, na ten. Czekaj, Grzechu, tylko na mnie tam.
Ręka zbieram amunicję. Powiedzmy.
O, są leki, kurwa.
O. Nie.
Już strefa idzie, panie Grzegorzu.
Idź. Dobra, spierdalaj.
Sobie wymienię tą kamizelkę, kurwa.
Ura.
Ura, motherfuckers. 25 skurwysynów zostało. Biegnie przed nami jeden.
Aha.
Kurwa mać te. Celowanie to mnie rozpierdala nieraz. Kurwa, ta strzelba też ma zasięg nawet, kurwa jebana. Zabiłeś go ty, nie? Ale kurwa
I motor tu jest. Ale nie, już jesteśmy w strefie.
Czy jest jeszcze leki przyjebie przeciwbólowe?
A, strefa idzie. Kurwa, zapomniałem.
No to już kurwa. Tą strzelbę pięciostrzałową jak będę miał, to ona jest kozacka.
Tu.
Taki plecak masz, kurwa, wyjebany, kurwa.
No bliski, kurwa, co ty? Czy to kotki? Nie, to pieski jakieś, kurwa. Na dole gdzieś, kurwa, musi być.
Do góry strzela.
Nie, to z tyłu, za nami.
Co?
<clears throat> Dobra, dawaj do strefy, kurwa. Dobra, wbijamy się w chałupę, Grzechu?
Gdzie ty jesteś? A, tutaj. Co, byli tam?
Byli, kurwa, ale chyba się zmyli.
No, ja jutro wolny i chuj, zajebiście.
No kurwa.
Kurwa, kiedy ty ostatnio w pracy byłeś, ty?
Czemu to...
Dzisiaj byłem na działce, siałem trawę szefowi.
No.
Jechałem na 9, kurwa.
Nie, pierdolę. Wyspać się można.
Ładownica do strzelb, kurwa.
Ja tego nigdy nie ten. Znaczy raz to wziąłem, ale wyjebałem, bo później miejsce.
No nie, to ten sam plac. To jakieś dziwne.
Co, idziemy dalej, Grzechu, w głąb?
No.
Może coś znajdziemy.
A, zamontowałem już ten celownik.
O, tu jest taka chatka, kurwa. Można do tej chatki malutkiej wejść.
Kurwa, jakiś laserem świecę teraz.
O, jest chyba gościu, kurwa, albo mi coś umknęło. Jest gościu, kurwa, koło mnie. Tam za kamieniem, kurwa, pobiegł.
Że tu budynku.
Pierdoloniutki.
A, jest, no.
Dobra, idziemy do tej strefy jeszcze.
Za każdym razem trafiony jest, nie?
Mhm.
Za każdym razem. Zobacz, nie mają szans, kurwa.
Za nami, Grzechu, za nami!
Zajeb mu! Tylko uważaj, bo Chris jest, wiesz, nieobliczalny, może tobie zajebać.
Właśnie widzę.
Kurwa, macie jaka masakra. Za nami biegnie, tam w zielonym, kurwa. Przed nami raczej. Koło drzew tam dalej.
<laughs> Kurwa, za nami przede mną. A jest, no.
Dostał jebany! Ale schedowałem skurwysyna. Dobra, trzeba tam podbiec, Grzechu, kurwa, a nie, ta ich zajebie. Dobra, lecimy, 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 Grzechu, stąd, spierdalamy. Leci za mną, czy jak?
No. Grzyby zbierałem jeszcze. Kurwa, samochód. Trzy. O? O.
O. Kurwa, dwóch i chuj.
O kurwa, wygrana! 9 zabitych, ja pierdolę, ty.
Trzech.
Huh.
O. Które to dzisiaj?
PlayStation.